Działeczka. Dobra sprawa, tym bardziej w sezonie, ale to za chwilę. Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku kolekcjonera. No właśnie, kolekcjonera. Długo mnie nie było, ponieważ jestem na wakacjach. Jestem na wakacjach i sobie baluję. Jakby nie patrzeć, jestem aktualnie na działce. Miałem pomysł na ten kanał. Miałem sobie robić odcinki sezonowe, że będą we wtorek i w sobotę, ale no niestety jakby nie wypadło, nie wyleciało. Nie udało się tego nagrać i tak dalej, i tak dalej. Częstotliwość, jestem trochę zajęty i tak dalej. No ale tak to aktualnie wygląda. Jestem teraz na działce i osoby, które mają działkę na sezon przede wszystkim, naprawdę mają szczęście tak naprawdę, bo tu co się dzieje, jak się docenia owoce ziemi, owoce tak naprawdę, warzywa, kwiaty, coś niesamowitego. Naprawdę. Piękne warzywka, buraczki i inne. Zielenina. Wiosna, w ogóle lato to jest chyba jeden z najlepszych por roku. Tu mamy topinambur, który rośnie, pnie się w górę. Mamy ogóreczki. Tam są też szklarniowe. I taką działkę mieć to jest jednak coś ekstra. Idę teraz spędzać czas z rodzinką. Pograć sobie trochę w paletki i tak dalej. W ogóle Bambikton, jak to się no to się jakoś wymawia już. Bambikton, kurczę, uciekło mi zaraz. To jest rozrywka, masz paletki, lotkę i lecisz. Piłka plażowa. Także rozrywek w lato jest co niemiara, także wychodźcie i stwarzajcie sobie wspomnienia przede wszystkim. Zamiast są też, o proszę bardzo, mamy sady różnego rodzaju, wszystko rodzi. Przede wszystkim są piękne kwiaty, które tutaj ozdabiają i urozmaicają nasze życie i tak naprawdę czynności. Ja lecę teraz sobie pograć trochę i porobić sobie kilka rzeczy. Wracam do domu i otwieramy karty, ponieważ oczywiście dalej to kolekcjonuję. Nie otwierałem nic poza kamerą. Nagrywałem też trochę z lasu, bo byłem w lesie. Będę nagrywał też trochę z morza. Jak już mówiłem, sezonowe odcinki nie wypadły. Niestety, przepraszam Was za to, dlatego że no niestety tutaj, o, jeszcze ketchup po grillu, bo przede wszystkim grillowanie to jest coś, co chyba kocham najbardziej. Także tak to wygląda.
Ja idę teraz sobie coś porobić, pograć sobie. Możecie pomachać. Coś tam, coś pomachają, już grają, tam czekają na mnie. Ja lecę im sędziować, potem trochę pogram. I co? A my widzimy się na... Albo za hortensje piękne. Hortensje, kwiaty, które potrzebują mnóstwo wody. O, piękne, różowe, białe. Piękne kwiaty. Ozdabiają tutaj. Ozdabiają. O, pięknego. Wejść sobie na działkę, zobaczyć kolorowe rzeczy. To jest coś niesamowitego. Tu już grają, ja zaraz do nich do... A my widzimy się przy otwieraniu kart panini. No i jestem, słuchajcie, właśnie po... Jak wróciłem sobie właśnie teraz z działeczki, z grilla, ze wszystkiego. Wróciłem, jestem i odpakujemy. Kupiłem sobie tego display boxa na te wakacje, żeby zrobić wakacyjny szał. Niestety mi nie wyszło tak jak chciałem, ale tutaj takie przybitki działeczki mieliście tam, pograliśmy trochę w Bambingtona i tak dalej, i tak dalej. U nas niestety wakacje mnie pochłonęły i nie zrobiłem tych filmów, które chciałem, czyli z nadmorza i w ogóle i z lasu i tak dalej. Dlatego, że naprawdę pochłonęło czas, mieliśmy mało czasu, dużo rzeczy do odwiedzenia, dużo ludzi do odwiedzenia, dużo rzeczy do zrobienia. Ale specjalnie kupiłem sobie display boxa, żeby sobie te odcinki zrobić, a w dzisiejszym odcinku z tego display boxa, słuchajcie, odpakujemy sobie. Miałem już go wcześniej otworzony, zobaczyć, czy na pewno jest. Jest 25 sztuk. No i w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, nie może być inaczej, 4 paczuszki. Oj, 4 paczuszki właśnie z panini, właśnie z tej kolekcji. Jeszcze nie wiem, czy mam całą, nie wiem, czy nie, nie wiem, jak to wszystko wygląda. Display boxa postawię tu, dlatego że no nie wiadomo jak to będzie wyglądać, jak uzupełnię album. Na razie go nie uzupełniałem jeszcze. Będziemy go uzupełniać na pewno, na spokojnie, ale w dzisiejszym odcinku 4 saszetki plus jedna, bo 25, czyli będziemy co piątą, będzie w końcu na TikToku, kurczę, w końcu na tym TikToku, bo dawno mnie na tym TikToku nie było tam, więc też trzeba o nich troszkę zadbać. Mamy te 4 saszetki, jeden będzie na TikTok, a tutaj otwieramy, zobaczymy, co wyleci nam się w działkowej edycji, w wakacyjnej edycji właśnie tych saszetek. Zobaczymy, uwaga, pierwsza. Oczywiście, czego szukamy? Szukamy karty RAR. Przede wszystkim karty RAR, bo tej karty RAR mamy tylko dwie, a mamy łącznie naprawdę fajnie, fajnie do zebrania. No i przede wszystkim chociaż jedną w tej kolekcji, chociaż jedną kartę Momentum. Na pewno graniczy z cudem, ale myślę, że być może nam się uda. Zobaczymy, czy karta Momentum, czy karta RAR. W pierwszej saszetce co ciekawego nam tu wyleci, co ciekawego nam wypadnie, słuchajcie.
Na początku line-up z Interu, czyli zespół z Interu. Słuchajcie, muszę to jakieś tak zrobić, może ze światełkiem. Będzie może lepiej to wyglądało. Chociaż nie, bo ten, kurczę, dziwnie, bo to będzie zasłaniało. Dobra, trudno, robimy to tak. Mamy Titan Skriniar z Interu, do Interu akurat. Proszę bardzo. Następny zawodnik to z Klub Brugi, z Michel. Dokładnie. Może te saszetki tak położę. Z Manchester City, João Cancelo. Oczywiście kamera jak zwykle musi mi się zatrząść. Manchester City, proszę bardzo. Ostatnio no, nie mamy teraz lig, nie mamy meczów, nie ma, nie wiadomo co i jak, też wiadomości tak nie ogląda, nie słucham, jestem na wakacjach. Też nie wiem co, jak transfer, jak wiecie coś fajnego, jakieś fajne niuanse, to można oczywiście pisać w komentarzach. Mamy Ivan Perisic z Tottenhamu i Cengiz Under z Marsylii. Takie bazóweczki. Bazóweczki mi się wydaje, żebyśmy mogli sobie ułożyć gdzieś tak w jednym miejscu. Teraz z drugiej strony, słuchajcie, druga saszetka. Otwieramy, zobaczymy, co nam wyleci. Czy będzie karta rar, czy momentum. To się okaże. Na razie, o, i się zatrzęsło. Oczywiście, że tak. Kamera nie zatrzęsie się, to odcinek nie będzie udany. Manchester City, Manchester United, przepraszam, line-up. Czyli drugi line-up. O tak zrobimy. Magician Edwards z FC Porto. Mamy Mbemba z Marsylii. Kurczę, ciężko się tutaj. Kapitan z Tadic z Ajaxu. Bazóweczka Manchester United Diogo Dalot i bramkarz Kovacs z Fehervaru. Tak to właśnie wygląda. Przed nami jeszcze dwie saszetki. Na razie żadnej specjalnej jakiejś karty, żadnej specjalnej, żadnej klub i żadnej innej na razie nam się nie trafiło. To mi się wydaje, że jest trochę grubsza. I przepiękne moje logo przed nami, Manchester United. Nie, że moje logo w sensie, że, ale lubię te karty. No i mamy Top Keepa z karty Gold. Bardzo się cieszę. Co najmniej, przynajmniej się w tym odcinku coś dzieje. Mamy Donnarummę z PSG. Damy tu. Donnarumma z PSG. Mamy Dominatora Nuneza z Liverpoolu.
Mamy z Fehervaru, o Jezus, Bamgboje. Mamy kapitana Bonucciego z Juventusu i znów Fehervar Hangia. Dokładnie. Węgier. Proszę bardzo. No i ostatnia saszetka przed nami, słuchajcie, ostatnia saszeteczka w tym odcinku. Czy coś przebije Top Keepa? Czy ktoś przebije? Zobaczymy. Na razie mamy klubik, czyli logo, klub Brugge, przepraszam, Liverpool, klub badge, to znaczy mamy logo Liverpoolu. Mamy fans favorite, czyli z karty fans, on jest częstszy niż ten top keeper, czyli on nie jest, nie przebił tego na pewno. Maidana z River Plate. Bazóweczka z Interu Çalhanoğlu, nie pamiętam, jak to się dokładnie wypowiadało. Hakimi z PSG. Bazóweczki, proszę. Z Liverpoolu Virgil van Dijk, niedawno uznany jako najlepszy obrońca, ale chyba już coraz ciszej o nim jest. I z FC Barcelony nasz Polak rodak Robert Lewandowski. To jest dopiero strzał. Piękny Robert Lewandowski na czele bazowych kart. Tak to wygląda aktualnie w tej edycji wakacyjnej, działkowej. Wszystkich zachęcam do łapek w górę oczywiście. Proszę bardzo. I trzymajcie się. Na razie.